Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam moją kolonię Lasius Niger. Kolonia jest w warunkach, jak widać, roboczych, bez żadnego sprzątania. Pokażę Wam, jak to jest, jak ona wygląda naprawdę. Czas posprzątać, wiem, <laughs> ale przed sprzątankiem pokażę Wam, jak to wygląda. Oj, troszkę stresowałem przed chwilą mrówki, bo przed chwilą je tutaj przekładałem i tak. Z czego się to składa? Mały zestawik. Królowa jest u mnie już drugi rok. W tamtym roku ją złapałem, porzuciłem dość sporo poczwarek i w tym roku dała mi naprawdę, naprawdę spory pakiecik nowych robotnic. I poczwarek zresztą. Dobra, zobaczmy. Tutaj mamy malutkie gniazdo, to jest bodajże 6 na 6, coś takiego. I bardzo fajną arenkę, polecam. Do tego mam karmidełko z karaczanami, mrówki oblepiły nóżkami karaczanów i w ogóle. Ale cóż, tak to wygląda. Raz na, załóżmy, miesiąc wyciągam karaczany, przeznaczam je do czego innego, na przykład wrzucam czasem izopodom. Ale cóż, mrówki tutaj mają cały czas świeże białeczko i mam próbówki z wodą, też się przydają, mimo tego, że samo gniazdo jest nawadniane. Te gniazdo nawadniam co 2-3 dni mniej więcej. I dobra, pokażę Wam, co tutaj jest. Arenka, nic zbytnio ciekawego. Są próbóweczki, one są tutaj, jak to nazwać, zaparowane z racji tego, że kabel grzewczy tutaj mniej więcej przechodzi. Nie daję im tego w gnieździe. Jeśli chcą, sobie czasem wynoszą poczwarki w to miejsce, ale nie zmuszam. O, tutaj mamy syf z poczwarek. Okej, dobra. No głównie poczwareczki tam są, jakieś stare mrówki, umarł, no i tak dalej, rozumiecie. Co my tutaj mamy? Tu jest całe gniazdo. O, nie lataj tak. I tak, tutaj mamy królową gdzieś, jest zbita w tym malutkim pojemniczku, o, widać odwłok. I tak. Daj mi tutaj światło, proszę, od innego kąta. Dawaj, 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 dawaj. Okej. Zoomujesz, proszę bardzo. Ohohoho. Dobra, lampka jest, się świeci. Ej, wróć zoom. No tak nie da rady chyba. Czekajcie. Odstawię na miejsce, tylko nie w ten. Dobra. O, lampa leci. Niedobrze. Dobra, spróbujemy to ręcznie. Królową gdzieś tu widać, teraz już nie. Ale jest naprawdę pokaźna ilość jajeczek. Tutaj mamy pokaźną ilość larw. Tutaj również mamy larwy, trochę larw i kupę, naprawdę kupę poczwarek. Nowe robotnice. Zoomuj, proszę. Zobaczcie, ile tego jest. Tu jest aż prawie po korek nawalone.
Jest tu naprawdę masa, masa, masa robotnic. Podrzuciłem jej. Cóż, połowę tych robotnic co tutaj jest, było poczwarek podrzuconych z natury, a teraz mam naprawdę drugie tyle w potomstwie i jest ich naprawdę, naprawdę sporo. Nasza pospolita polska mróweczka, najbardziej pospolita, bardzo fajnie się prezentuje, super się rozwija, super apetyt na jedzonko. Cóż, tylko trzeba im posprzątać. <laughs> U mnie wszystkie kolonie na ten moment tak wyglądają. No ale cóż, będzie trzeba zabrać się za porządki. Cóż, pokazuję Wam po prostu, jak to wygląda teraz na ten moment roboczo. Dobra, dzięki za obejrzenie. Tyle. Narka.